Słuchajcie, mamy już wszystko, czyli szparagi prosto z pola, świeżutkie, ekologiczne, niezanieczyszczone, oliwę z oliwek, jajeczka własne, sól i nasz szczypiorek hiszpański, który jest połączeniem szczypioru i czosnku. Bardzo dobry. W następnej części będziemy robić tortillę ze szparag dzikich, czyli tortilla de espárragos trigueros. Słuchajcie, robimy szparagi, tak? E, robimy naszą tortillę ze szparag, więc pierwszy krok trzeba umyć szparagi i wrzucić do garka. Niech chwilę się zagotują, żeby były miękkie. Oczywiście jakbyśmy wrzucili od razu takie do tortilli, to, to, to nie, muszą być odgotowane.
Słuchajcie, w międzyczasie
W międzyczasie, jak się gotują szparagi, kroimy tą naszą cebulkę na drobną kosteczkę, będziemy podsmażać. Oczywiście w przypadku w Polsce może to być szczypiorek, a jak ktoś nie lubi, to też może ten składnik ominąć i zrobić tylko tortillę z, ze szparagami.
i zobaczcie zielonymi.
Zobaczcie, cebula nam się tutaj podsmaża, czy szczypiorek ten dziki. Mm, szparagi się odgotowywują, zaraz wyjmę je i pokroję. I zaraz pokażę, jak się robi tortillę ze szparagami. Słuchajcie, tak wyglądają nasze szparagi. Odcedzone, odgotowane. Teraz pokroję je na małe kawałki i już będziemy robić tortillę z jajkiem. Jajeczka są tu, proszę, już przygotowane. I kroimy teraz szparagi.
Zobaczcie, kroję moje szparagi w ten sposób, tak? Jeśli chodzi o szparagi kupne, pewnie jak je kupicie, to one będą dużo grubsze tutaj, więc można obrać ten ogonek, z tym, że my jak to w Hiszpanii robimy, kroimy szparaga i po prostu jest czuć, kiedy ten, ten ogonek jest już twardy, nie nadaje się do jedzenia, więc ucinamy. Ucinamy w tym momencie, gdzie po prostu jest, jest miękkie. Ja pokroiłam. Te ogonki już nie chciały się pokroić, były twarde, łykowate, więc po prostu wiemy, że, że tu trzeba odciąć szparaga. Więc mamy pokrojonego szparaga, teraz je wrzucę do tej naszej cebulki, podsmażymy i zaraz wrzucimy jajko. Słuchajcie, wbiłam pięć jajek, teraz będziemy je ubijać. To już mi się tu podsmażyło, więc mogę zgasić. Na tej samej patelni zrobimy tortillę. Najlepszy sposób na ubicie jajka w ten sposób, widelcem. Możecie użyć oczywiście też i jajko już mam ubite. Wsypiemy troszeczkę soli, ponieważ tych szparag nie posoliłam, tak szczyptę dwie. I teraz jak się robi tortillę? Z ziemniakami, z cebulą, wszystkie te hiszpańskie tortille. Więc wrzucamy to, co żeśmy odgotowali czy podpiekli, bo oczywiście to w tym momencie by się w jajku nie zapiekło, gdyby nie było odgotowane. Mieszamy. I na tej samej patelni zaraz będziemy smażyć tortillę. Patelnia już się rozgrzała, troszeczkę wlałam oliwy. Yy, wrzucam to yy, jajko z tym, naszą tortillę w ten sposób. Trochę przekręcę. I teraz będziemy formować naszą tortillę. Cały, cały trudność w zrobieniu tortilli polega na przewróceniu jej. Trzeba oczywiście nabrać praktyki, żeby ją potem przewrócić. Ale na razie musi się ściąć te jajko i zaraz Wam pokażę, jak się przewraca na drugą stronę. Zobaczcie, tortilla już się nam formuje, bo jajeczko się yy, powoli ścięło. Teraz będziemy przewracać. Jak przewracamy? Trzeba wziąć talerz duży, taki, żeby był oczywiście większy niż nasza patelnia. Odwracamy.
I przewracamy i w ten sposób wrzucamy. I teraz przypiekamy drugą stronę. Tortilla hiszpańska, jajko nie jest do końca ścięte w środku, to też zależy od gustu. Powinno być troszeczkę rzadkie, dlatego nie powinna być bardzo przypieczona, bo smak w tym jest, żeby te jajko trochę się rozlało, jak ją rozkroimy.
Ja już się nam robi.
Powoli. Ładnie się zrobił placek, tak? Oczywiście można jeszcze przewrócić z jednej strony na drugą, to w zależności jak zobaczycie, czy jest wolna. No, ta, ta strona nie jest przypieczona, więc ja może jeszcze trochę, jeszcze raz odwrócę. Za chwilę zresztą odwrócę, żeby Wam pokazać, jak to się robi jeszcze raz. Czyli robimy tak. Talerz musi być duży, ciach, patelnia i tortilla już jest gotowa.
Wrzucamy z powrotem.
Przewracamy, wykładamy. Zobaczcie.
I teraz.
Teraz tak. Kawałeczek w ten sposób się odkraja i na talerz. Tak jak mówiłam, nie przypieka się do końca w Hiszpanii tortilli, żeby było nie, nie mocno ścięte jajko, bo oni po prostu wolą tak. Ale to jest kwestia gustu. Chcemy bardziej ścięte, nie lubimy, możemy dłużej przytrzymać na gazie. Także do jedzenia. Zapraszam.